Czołem, z tej strony Tomek Dobosz z GambitTV. Słuchajcie, poproszono mnie, abym powiedział, co urzekło mnie w Tsukuyumi Full Moon Down. Jakiś czas temu gadałem o tym piętnaście minut, teraz poproszono, żebym się streszczał i załatwił to w minutę półtorej. Nie wiem, czy to da się zrobić, ale spróbujemy. <laughs> Po pierwsze, Area Control. Lubię ten gatunek. Lubię gatunek Area Control, lubię takie trochę dudes on map, więc Tsukuyumi Full Moon Down tym mnie wstępnie już zainteresowało. Kolejna rzecz, modularna mapa. Jeżeli chodzi o area control, jeżeli chodzi o bitwy na jakiejś mapie, to lubię, jeżeli ta mapa się zmienia, jeżeli już sam układ planszy tworzy zupełnie inną rozgrywkę, więc modularna mapa to kolejna rzecz, która w Tsukuyumi bardzo, bardzo mi się spodobała. Ale sama mapa nie robi area control, tak? Mamy obszar, ale trzeba czymś to kontrolować i tu wchodzą frakcje. Całe na biało w Tsukuyumi Full Moon Down, bo po pierwsze, neutralna frakcja tych duchów, która robi rozwał na całej planszy i wkurza niemożebnie. Ale poza tym frakcje dla graczy, niesamowicie pomyślane frakcje dla graczy. Po pierwsze, asymetryczne, ze swoimi zdolnościami, ze swoimi własnymi jednostkami, które mają swój styl rozgrywki. Ale to jeszcze nie wszystko, bo trzeba powiedzieć, co to za frakcje, tak? No i mamy tutaj cybernetycznych samurajów, pikuś, nomadów, również pikuś, tak? Widzieliśmy to wszystko. Rój, taki, które, wiecie, owady na wzór zergów. Spoko też żeśmy widzieli. Ale na przykład niemieckie religijne roboty. Nie przypominam sobie. Albo ludzie dziki. Albo frakcja wielorybów, której co prawda nie ma w podstawce, tylko i była w K S-owych dodatkach. Wieloryby. Wieloryby walczące o tereny. Albo frakcja, w której jedną z jednostek jest bojowa żyrafa. No mnie to kupiło, tak? Mnie to po prostu kupiło. Uwielbiam te frakcje, no kapitalnie, kapitalnie pomyślane i bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie zrobiona w nich asymetryczność. Karty wydarzeń. Ja lubię karty wydarzeń w grach. Karty wydarzeń są też, są też w Tsukuyumi. Tutaj te karty nie są zagrywane jakoś losowo, ale możemy je sobie kupić i potem dzięki nim zmieniać to, co się dzieje na planszy. Świetny pomysł. Kolejna rzecz, która w Tsukuyumi mi się spodobała. No i mechanika w ogóle wykonywania akcji, czyli karty akcji i draft tychże. Karty akcji, które są w zasadzie unikatowe. Jedną stronę mają identyczną, tak? Ten awersik, który jest zawsze taki sam, czy rewers, nie wiem jak zwał, tak zwał. A po drugiej stronie mamy karty, mamy akcje, które są zupełnie inne chyba na każdej karcie. I draft, który powoduje, że kiedy my z ręki wybieramy sobie kartę akcji, którą chcemy teraz rozegrać i która da nam najwięcej fajnych rzeczy, to jednocześnie wiemy, co oddajemy naszemu przeciwnikowi <laughs> i co nas może niedługo czekać, jeżeli on gdzieś jest u nas pod bramą. Kapitalna mechanika tych właśnie akcji, tego draftu, tych kart i rozgrywania tego wszystkiego. Niesamowicie mi się to spodobało. No i wygląd. Ciekawe, czy umrzecie, jak zahaczyłem ten, <laughs> ten mikrofon. Wygląd tej gry, która jest śliczna i naprawdę aż miło się na nią patrzy. I to w wersji bez plastikowych figurek. Jest to jedna z tych gier, które moim zdaniem lepiej wyglądają na standisach, są czytelniejsze, są ładniejsze niż, na, niż z masą plastiku na stole. Także w dużym, dużym skrócie, mam nadzieję, że to jakoś mi wyszło, to są rzeczy, które urzekły mnie, które spodobały mi się w Tsukuyumi Full Moon Down i dlatego ja bardzo chętnie wrócę znowu do tej gry. Tyle ode mnie, trzymajcie się.